Nowy Jork. Tutaj mieszka rodzina Spider-Manów. Pewnego dnia tata dowiaduje się o tajnych planach złego Venoma, który planuje zniszczyć miasto. Nasza rodzina postanawia go powstrzymać. Zobacz ich przygodę, a jeśli chcesz więcej odcinków z tej serii, to zostaw kciuka w górę. Zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję.
Siemaneczko, właśnie się obudziłem i za momencik ruszam normalnie pełną parą do szkoły. Tyle, że na początku będziemy musieli obudzić siostrę. Zobaczcie tylko, jak ona słodko śpi. O nie, siostra wstała, idziemy jeść śniadanko i do szkoły, pobudka.
Co, ej, ej, co jest grane? Brat, jejku, nie tak ostro, masakra, dopiero co sobie spałam. Ej, która jest godzina, co?
Budź się, słuchaj, już jest ósma, musimy wstawać, jemy śniadanko, słuchaj, i idziemy do szkoły czym prędzej.
No dobra, jejku, jak mi się nie chce.
Dawaj, siostra, lecimy, chodź, bo tata nam tu pewnie śniadanko przygotował.
Dobra, lecę, lecę za tobą, okej.
Dzień dobry, tatusiu.
Hej, tata!
O, witam dzieci, dzień dobry, dzień dobry. O, jak fajnie, że razem wstaliście. Usiądźcie, zjedzmy sobie razem śniadanko.
Moje
Mam
Bekon?
ulubione!
Ale tłusty bekonik, tatusiu.
bekon.
Miam, miam, miam.
Niam, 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 niam.
Jeszcze zagryźcie sobie tym pysznym chlebkiem, świeżutkim, przed chwilą z piekarni przyniosłem. Wiecie co?
Wow!
Mam dzisiaj w ogóle, dzieci, dla was super wiadomość.
No. Co jest, tato?
Będziecie... Dzisiaj ogólnie nie idziecie do szkoły. Co wy na to?
Jest!
Jest! Ale super!
Juhu, nie idziemy do szkoły w końcu, tatusiu, kurczę, super wiadomość, ale z jakiego powodu my nie idziemy do szkoły?
Jej!
Oj, bo dziś jest ważny dzień. Pokażę wam w ogóle y, naszą rodzinną tajemnicę, kim my tak naprawdę jesteśmy.
To pokaż nam, tatusiu, ja już się nie mogę z siostrą doczekać, nie siostra?
Co?
Tutaj na samym początku y, odwiedzi...
No mega, ale w ogóle...
O, siostry, cór, córko, coś chciałaś powiedzieć, bo przepraszam, ci przerwałem. Tutaj y, ogólnie na siłowni teraz jesteśmy. Podciągamy właśnie y, hantelkami tutaj za każdym razem codziennie ćwiczę.
A, tatusiu, o dobra, już.
O, dobra.
Jakieś dziwne te maszyny twoje, te siłownie, dlatego ty masz takie wielkie bicki, co? Bo tutaj ćwiczysz cały czas.
Tak, cały czas. Ogólnie, ogólnie to właśnie tak tutaj y, życie mija, ale teraz pokażę was.
Tato, ale chyba za, za dużo tych e, dnia nóg, bo cały czas masz takie nogi umieśnione. Ale w ogóle, co nam pokażesz, no?
E, Słuchajcie, e, ogólnie pokażę wam tajne przejście. Wiecie, ki- z kim wasz tatuś ma do czynienia? Z Avengersami!
Co? Z Avengersami? Ty, tatusiu?
Co?
Nie wierzę, siostra, ty wierzysz w to, tacie?
No nie, no to jest przecież, ale, ale w ogóle, to, to, to kim ty tam jesteś, tato, co?
No.
Uwaga, uwaga, dzieci, czy jesteście gotowi?
No? Tak,
Jesteśmy
Trzy, dwa,
jesteśmy.
gotowi, tak.
jeden i start! Wow, jestem Spidermanem, wiecie, dzieci?
<gasps> Tato, to ty, to przecież w telewizji o tobie mówią, nagrywają o tobie filmy, tato.
Jesteś sławny, tato!
Ty jesteś sławny tutaj w tym mieście, tatusiu, nie wiedziałem, że to ty jesteś Spidermanem.
Dziad się! Tata!
Zobaczcie, zobaczcie, co ja potrafię. Wszędzie potrafię pajęczyny yy, porozkładać. Jeśli ktoś mi podpada, od razu go zamykam w pajęczyny i nikt mi nie podpadnie. A jeszcze co mam do...
Ja, tatusiu, normalnie nie mogę, super wiadomość. Nie wiedziałem, że mój tata jest super bohaterem i ja cię kręcę.
A uwaga, dzieciaki, dzieciaki, najlepsze co może być, uwaga, moje dzieciątka kochane, patrzcie.
<gasps> Tajne przejście?
Wow!
Tajne laboratorium? Co to, tatusiu, takiego?
Tajne laboratorium Avengersów, zapraszam, chodźcie.
Ja cię kręcę, normalnie nie wierzę, to jest dla mnie nieprawdopodobne, jakie super laboratorium. Tatusiu, ja myślałem, że ty jesteś prostym, zwykłym człowiekiem, a ty jesteś naprawdę super bohaterem. Ja cię kręcę, super laboratorium, co my tu będziemy robić, tato?
E, Tutaj ogólnie chciałbym wam zaprezentować na początku e, nasz sprzęt, jak działamy. E, I zobaczcie, to jest najlepszy topór na całym świecie, jeszcze specjalnie lewituje, ale uwaga.
Ja, to jest chyba Tora, co?
Tak, tak, zgadza się, ale uwaga dzieci, bo teraz musicie stanąć w miejscu i ja was tak naprawdę w tym momencie coś wam pokażę.
Wow.
Uwaga.
Ej, tatusiu, jakieś pająki tu są.
Pająki!
Ja się nie, ja się boję pająków, tato, on mi krzywdę robi, tatusiu.
Idźcie stąd! O nie!
Ała, ała, siostra, żyjesz? Pomóc, pomóc ci? Ja nie mogę, krzywdę nam zaraz zrobi.
A, ratunku! O! Ja cię!
O, tato, co to było?
Zmieniły się! Zniknęły! Ała, ale mnie boli
O co chodzi?
E, Słuchajcie, w tym momencie e, jesteście jednym z nas, jesteście Avengersem, przyjęliśmy was, jesteście Spidermanami, chodźcie, chodźcie,
wszystko! Ja cię!
Co, my Spidermanami?
zakładajcie te zbrojki.
Nie wierzę. Chwila. I co, mamy ubrać te kombinezony, tatusiu?
Tak, tak, to tak naprawdę świadczy o was, zobaczycie, jakie będziecie mieć dodatkowe umiejętności.
No dobra, dobra, to ja się gdzieś przebiorę. Nie wiem, może tutaj o w rogu. Nie podglądaj tylko, tatusiu, albo tutaj gdzieś pójdę. Nie podglądaj, ja się przebieram w tym momencie, także uwaga. Bum! Wow, kim ja zostałem? Ja cię kręcę. Jestem... Wow, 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 tatusiu, ja nie mogę.
Wow!
Patrzcie, kurczę, my wszyscy podobnie wyglądamy. Teraz będziemy tylko chodzili w takich kombinezonach, tato?
Nie, to zależy od was, jeśli będziecie chcieli się zmienić na normalne, e, na normalnych ludzi, to spokojnie, wtedy po prostu ściągacie tą zbrojkę albo
Ty!
A
ten
Ale ja
my...
kostium.
wysoko skaczę!
Ja cię, ja też w ogóle jakieś tu bąbelki lecą, w ogóle jak ja szybko potrafię biegać.
Wow!
Woohoo! Ja nie mogę, tatusiu, jakie my mamy super umiejętności, mamy super moce, jesteśmy super bohaterami. Ja cię kręcę, nikt mi w szkole nie uwierzy z kolegów, że ja normalnie potrafię y, tak wysoko skakać i mam takie super moce, super!
Patrzcie, mam jakąś jeszcze pajęczynę! Wow! Dad, masz też to?
Tak, tak, właśnie, chodźcie, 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 jeszcze mamy dla was pajęczyny, proszę bardzo.
Też to?
Y, Okej, trzymaj tutaj i
Wow!
O, dziękujemy.
możemy właśnie w tym momencie rozrzucać pajęczyną, woohoo!
Uuu.
Super, super tatusiu, ja nie mogę, ale co my będziemy robić? My mamy jakąś misję? My będziemy zwalczać zło, czy co będziemy konkretnie robić, tato?
Tak, będziemy zwalczać zło, chodźcie, już idziemy w kierunku y, zła, żeby zwalczyć to zło,
Tak, idziemy w kierunku
To już
a dzisiaj
zła.
teraz zaczynamy od razu i będziemy już teraz walczyli ze złem?
zaczynamy od razu i będziemy walczyć z Venomem, jest to najstraszniejsza postać, jaką kiedykolwiek w życiu
Słyszałam o nim, o nie!
Ja się boję, ja się boję Venoma, tatusiu, kurczę, to jest przecież straszny koleś.
widzieliście.
Ja cię kręcę, myślisz, że to dobry pomysł? Ja chyba wolę wracać do domu i iść do szkoły chyba, wiesz, tato?
Ty, no synu, ty jesteś superbohaterem, jak i twoja siostra jest też teraz superbohaterem.
Jej, ale fajnie się skacze!
Musi...
No i możemy razem zwalczyć zło, dlatego y, chodźcie tutaj, tędy, y, okej.
Ej, słuchajcie, ale ja muszę, może ja będę y, monitorować wszystko, cały przebieg zdarzeń, bo to laboratorium było mega fajne, chciałabym tam iść i zobaczyć jeszcze inne rzeczy, mogę?
Możesz, możesz, ale, ale później dołącz do nas, dobrze?
Dobra.
Ja nie mogę, ja myślę, tato, wiesz co, ja myślę, że siostra się stykała, wiesz co, ona się boi Venoma, on się jeszcze nieraz śnił w nocy, ten Venom straszny.
Okej.
Ja myślę, że ona, kurczę, się stykała, bo ty, kurczę, nas za bardzo na głęboką wodę chyba, tatusiu, prowadzisz. Już będziemy walczyć, jak my jesteśmy młodzi, malutka parka, a ty już nam dajesz takie trudne misje do walki?
Aj, synku, wiesz co? Czym wcześniej się zacznie, tym później ma się większe umiejętności.
O, mama?
O, jest.
Mamo?
Tak, to ja. Cześć, cześć.
Ja nie mogę, cześć! Słuchajcie, ja nie mogę, ja też się trochę boję, wiecie co, może dobrze, się, że siostra zostanie w domu, może sami pójdźmy na tą misję. Gdzie ten Venom jest i co będziemy musieli zrobić, co?
Ja wiem, ja ogólnie się dowiedziałam o tym, że tutaj, patrzcie, widzicie tą sta- e, starą jakąś stację kolejową, czy tam coś tam.
No?
Tutaj na tym właśnie e, peronie jest e, Venom, ma tutaj swoją siedzibę, dowiedzieliśmy się ostatnio od Hulka.
O kurczę, a, a mamy jakieś, kurczę, jak coś, yy, ja się trochę boję, nie wiem, my damy sobie radę na pewno?
Tak, damy sobie radę, oczywiście, że tak.
Damy sobie radę.
Ja, ja coś tu strasznego słyszę, jakieś dziwne odgłosy tutaj, kurczę, mnie przeraża, przeraża mnie ta kopalnia, myślicie, że to na pewno dobry pomysł i ja chcę iść ostatni, ja się boję.
Jeszcze słuchajcie, mam tu... To jest na pewno dobry pomysł.
Ojejku!
O nie, atakują nas.
Ej, wiedziałem, że coś złego się szykuje.
Atakują nas!
O nie,
Rodzinka,
Co?
do dzieła, atakujemy ich, atakujemy ich.
rodzinka, rodzinka Spidermanów, atakujmy ich, zróbmy coś z nimi. Ja nie mogę, to są jakieś dziwne kolesie.
To są bandyci, nie martw się, synu, wszystko będzie dobrze. Szybko ich rozwalimy, jesteśmy Spidermani.
Dokładnie tak, daj, daj, dawajcie ich rodzice, ja się boję, kurczę, załatwcie to, ja załatwcie to, on mnie się na mnie rzucił, o nie.
O nie, już szybko atakujmy ich, dobrze.
O, już jeden załatwiony, dobra, już prawie, synek, nie martw się.
Dobrze nam idzie, dobrze nam idzie.
O, jest, już prawie, dajemy.
Dawajcie, dawajcie go, rodzi, rodzinka.
Jest, dobra, mamy go, mamy go, jest, udało nam się.
A go już, już i raz, dwa i...
I jest, i raz, dwa, i trzy, i teraz.
O,
Dobra,
Uhu.
padł, dobra.
czekajcie.
Chodźcie, czekajcie, bo tutaj coś widzę, czekajcie.
Ja, ja coś dziwnego słyszę, jakiś silnik czy coś, nie wiem. Coś przerażającego tutaj słyszę, wiecie?
Tak? Nie martw się, synu, będzie wszystko dobrze. Jesteś Spidermanem, jesteś jednym z najsilniejszych ludzi na tej planecie. Nic ci nie będzie, masz supermoce, okej?
Dobra, to dobra, to ja idę tutaj z tatą.
Dobra, ja pójdę tędy, a ja pójdę tędy i potem się zobaczymy. Musimy znaleźć tego Venoma, okej, lecę, pa.
Dobra, chodź.
Dobrze, trzymam kciuki za ciebie.
Dobra, także idziemy, ja się bardzo boję, tato, tato. Co tutaj jest, tatusiu? Co my odkryliśmy? Ty, zobacz, kurczę, ile złota.
O ja! O kurczę, tu jest bardzo dużo złota.
Ja nie mogę, jakieś ciuszki. Ktoś tutaj mieszka?
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale jak na razie pokusiłem się o to złoto, żeby, żeby może będziemy bogatsi bardziej, ale...
Ty, to są ładunki wybuchowe.
<laughs> O, siema, siema.
Ej, słyszę. Ej, ja nie mogę, tatusiu, on tutaj coś wysadza, to ten Venom chyba ma taki jęzor mega długi, widzisz go?
Ha! Tak, to ja jestem Venomem.
O kurczę!
Witam was u mnie.
Ja cię... Tato, co robimy?
Rozwalimy cię! Czego ty tutaj szukasz?
Ja się boję go, ja się boję go, tatusiu, i nie podchodź, bo cię krzywdę zrobi.
Ja, ja was, słuchajcie, rozwalę, rozwalę całe te miasto. Jestem Venom i jestem najgroźniejszy po prostu, bo... Ej, ej, co ty robisz? O nie, nie, ała!
Zaraz cię w pajęczyny zawiniemy. Zaraz cię w pajęczyny zawiniemy, cwaniaku.
Słuchajcie, powiem wam coś.
Nie wysadzaj tego T N T, rozumiesz?
O, zobaczymy, słuchaj, jeszcze raz spróbuję wysadzić, o, i coś wam powiem, ogólnie to co z tego, że mnie uwięziliście, jak mam ogólnie rodzinę, mam syna, słuchajcie, tak, mam syna, rozumiecie to?
Co? Synka masz?
Co, jakiego syna? No i co w związku z tym?
Tak.
Co? Nie boimy się twojego syna, cwaniaku jeden.
To w związku z tym, że teraz nawet jak żeście mnie złapali, to on, on was normalnie rozwali. W tej chwili właśnie jest na festiwalu, festiwalu, który się dzisiaj odbywa i on tam podkłada ładunki w głowę i całe miasto pójdzie z dymem.
Co? Nie wierzę.
<laughs> Tak.
O nie, tatusiu, bierzmy kurczę złoto.
O nie!
Wysadźmy, wysadź mu, tato, normalnie to.
No chodźcie tutaj, co mnie... O, czekajcie, za chwilę się z
Dawaj,
O nie!
wami doigram. O nie, tylko nie to.
szybko w pajęczynie wszystko.
Chodźcie to. O,
Szybko,
Tatusiu, wysadzaj ten
wy,
zatrzymaj go,
ładunek.
ziomeczki.
zatrzymaj go, ja już wysadzam to T N T.
Ja wam
Wysadzajmy je, jego
Uciekaj, synu,
pokażę.
bazę i
uciekaj, synu.
O nie,
Wy...
zwiewamy, dawaj.
Z tyłu, z tyłu, z
Dawaj.
tylko nie to.
tyłu, z tyłu wysadziłem T N T.
Wysadzamy, wysadzamy.
O nie, moja baza.
Dobra, tatusiu, chodź, chodź, zwiewamy. Szybko, czym prędzej, bo je, zaraz jego syn zniszczy. Słyszałeś, co, oni po, co on powiedział? Że w ogóle jego syn jest teraz na tym festiwalu, o którym oni tam mówili i że zamierza zniszczyć całe miasto.
Tak.
Co my z tym robimy? Gdzie jest w ogóle mama, tato?
O nie, musimy szybko, musimy szybko to rozwiązać. Z mamą się tutaj gdzieś umawialiśmy, ale czekaj, ciekawe gdzie ten festiwal. Ja wiem, gdzie jest ten festiwal, w tamtą stronę.
Dobra, a co, nie czekamy na mamę? Idziemy sami, myślisz? Bez mamy?
No czekamy, może czekamy na mamę.
O,
O,
O, jest!
jest, mamo, mamo!
czekajcie, ej, słuchajcie, wiecie co, nie spotkałam, y, ale w ogóle y, nie, nie spotkałam nikogo, ale słyszałam jakiś duży wybuch.
Jak ci poszło? Nie zrobiłem ci krzywdę?
Co, co się stało ogólnie?
Mamo, to my, kurczę, powstrzymaliśmy na jakiś tam czas tego Venoma, ale powiedział, że jego syn jest na festiwalu i że za momencik zniszczą całe miasto, mamo, rozumiesz?
No. To, o nie, tylko nie to, słuchajcie, musimy go powstrzymać, tak nie może być już.
Gdzie jest festiwal, mamo?
O, już wam, po- ja już wam powiem tam, bo miałam tam w ogóle iść, bo y, miałam sobie kupić nowe ciuchy, ale chodźcie, zobaczymy, bo
Bo ty wiesz, gdzie, gdzie ten festiwal?
Musimy uratować ludzkość, chodźcie, no tak nie może być, my jesteśmy super bohaterami,
o, tak,
Tu chyba w
to...
jesteśmy, tak, tutaj i tutaj w, y, w, w lewo.
prawo, nie? Jak dobrze pamiętam. Ej, widzicie tam?
O nie, tylko nie to.
Ja widzę, że cały budynek, kurczę, wieża telewizyjna jest normalnie cała obstawiona ładunkami wybuchowymi. Słuchajcie, musimy coś z tym zrobić, żeby on nie wysadził.
O ja i u góry, u góry widzę ludzi, zobaczcie, ludzie są jacyś.
Ty, rzeczywiście tam na górze są ludzie, to jego zakładnicy.
O nie, to faktycznie.
Dobra, co robimy, co?
Słuchajcie, idźcie tam obadać całą sytuację, a ja idę po posiłki, idę po Avengersów, mam nadzieję, że mi pomogą. Dobra?
Dobra, dobra, tak
Widzimy się
Dobra,
zróbmy.
później.
To my lecimy
Pa!
to leć.
z tatą. Tatusiu, chodź, idziemy, ale ja się boję, kurczę. Co, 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 jaki mamy plan? Słuchaj, tam ludzie są uwięzieni. Co jak, kurczę, ten syn jego jest niebezpieczny i to wszystko wysadzi, co?
Nie mam pojęcia, ale musimy szybko działać, musimy szybko działać, chodź tędy, powoli, powolutku, bo nigdy nie wiadomo, gdzie on jest się trafi. Dobra, szybko, tutaj jak widać targ, na targowisku cisza.
Ty, ryba, ryba jak śmietana. Ja nie mogę, słuchaj, tatusiu, tutaj w ogóle są jakieś targi, ja tu nigdy nie byłem. Ja nie mogę, masakra jest. Dawaj, idziemy zobaczyć w ogóle, co się dzieje. I kurczę, w ogóle, gdzie jest burmistrz? On by nam musiał w ogóle coś powiedzieć. On tu, nie wiem, powinien mieć sytuację pod kontrolą. Ty, tutaj jest w ogóle jakaś drabinka. Tatusiu, co robimy? Jaki jest plan, co?
Wchodzimy... Wchodzimy na tą drabinę, synu, i wchodzimy na dach. Uratować, uratować ten cały budynek, żeby nie było takiej sytuacji, że w pewnym momencie ten syn Venoma wybuch, wy, wysadzi to wszystko, cały budynek.
No dobra, słuchaj, tatusiu, nie wiem, czy to dobry pomysł, ale okej. Czekaj, sprawdzę tutaj, w sumie wszyscy na dole wyglądają dosyć bezpiecznie. No to dawaj, wbijaj, widzisz coś tam na górze, co?
O ja, synu, tu jest coś, tu jest coś, coś dziwnego, ktoś woła o pomoc, chodź, pomóż nam, pomóż
Ratunku! Pomocy!
Dobra.
Tutaj jestem w klatce jakiejś dużej, pomocy!
szybko mi.
Kurczę, kto, co się dzieje tutaj,
O ja.
To ja burmistrz, to ja burmistrz, tutaj jestem wśród tych ludzi, aż śmierdzą oni, ratunku, uwolnijcie mnie!
co? O, burmistrzu, ja nie mogę, co tu się dzieje, gdzie, gdzie ten Venom jest, co?
Nie wiem, w ogóle gdzieś poszedł, on chce w ogóle zrobić tak, jak widzicie to tutaj, tą taką dziwną konstrukcję?
Uratowałem cię, burmistrzu, słuchaj, no
No?
Dziękuję bardzo.
opowiadaj nam.
O, to jest pana syn? Bardzo, bardzo widzę, że pan szkoli tutaj już, już młodzież.
Tak, to ja, to ja, synek tutaj taty Spidermana, burmistrzu, proszę nam mów szybko, bo my tu przyszliśmy ci z pomocą, za momencik przybędą tu inni Avengersi, ale my musimy szybko działać, zanim syn Venoma zniszczy całe miasto.
Dzień dobry. Dokładnie, słuchajcie, jest taka akcja. Tutaj zrobił, jak widzicie, taką pułapkę, tutaj są ludzie, obywatele nasi, to jest Stefek, to jest Marian.
Wychodzić!
Marian, wychodźcie, co wy, oni chyba tam w tej klatce to normalnie yy, ten.
Wychodzić! Wychodzić ludzie, kurczę, wynocha stąd!
Wychodźcie, ratujcie się, ratujcie się! I słuchajcie, ogólnie jest taka akcja, że on tutaj na każdym budynku chce właśnie zrobić coś takiego, rozłożyć T N T i ludzi w środku, w tych kratach i on chce to wszystko wysadzić, rozumiecie to?
O nie, ale gdzie on teraz jest?
O!
Gdzie, gdzie my mamy tak naprawdę y, załatwić tego syna, żeby powstrzymać go od tych takich
Uważać.
Gdzie on jest?
złych rzeczy?
Właśnie!
On tam teraz, widzicie te T N T na tym, on gdzieś tam krąży, słuchajcie, musicie uważać, naprawdę, ja tutaj postaram się załatwić jakoś te T N T, ale nie wiem, czy on tutaj pewnie przybędzie, dobra, muszę skakać, jejku, słuchajcie, jakoś dam radę, zjedę tędy.
Dobra, tylko uważaj, burmistrzu, żeby ci się krzywda nie stała, ja zabieram te ładunki wybuchowe, żeby nie odpalili i tatusiu, z- musimy znaleźć tego Venoma, tego w sumie syna jego, gdzie będziemy go szukali, co?
Dobrze, ja jestem człowiek z marmu... no.
Masz jakiś pomysł? Tam rzeczywiście jakieś też są ładunki, chodź może poprzeskakujemy z budynku na budynek, bum!
Y,
O kurczę, tatusiu, uważaj, żeby ci się krzywda nie stała. Ty, jakaś skrzynka w ogóle, widzisz?
dobra.
Nie wiem w ogóle co to...
W tamtym kierunku powinniśmy się y, zamierzać iść, a, a to, co będzie się działo teraz, synu, to będzie najważniejsza misja, jaką kiedykolwiek zrobisz w życiu, że jak, jak uda nam się, to po prostu dostaniesz medalion.
Tato! Tato, widzę go! Zobacz, on tam idzie. Czekaj, przeskoczmy tutaj. On coś kombinuje, kurczę, zobacz. Ma ładunek wybuchowy. Co on tutaj robi? O nie! Tato, co robimy?
Uuu!
Wysadza wszystko. Czek- o nie!
O nie, uważaj, synu, bo to nas wysadzi.
Odpalił to, tatusiu! Odpalił to! Zwiewaj, zwiewaj, zwiewaj! Ja nie mogę! Masakra, zobacz, co się stało. Wysadził, kurczę, cały tutaj budynek. Jak go załatwimy, co?
Co on ja nowy też wysadzę.
Nie wiem, nie wiem, biegnijmy za nim, bo zobacz, on chce całe miasto rozsadzić, tak nie może być.
O nie! Porąbało go! Porąbało go! Tylko nie sąd i nie szkołę.
Co? Spiderman? O, siema!
Spidermana cię zaraz załatwią. Co ty, kurczę, młody?
Spidermany, co ty w ogóle robisz? Zostaw te T N T.
Ile ty masz, ty, ile ty masz lat w ogóle, ty małolacie jeden, co?
Co? A ty ile masz? Co sobie, że taki mądry jesteś?
Ja dwanaście mam, a ty?
No ja mam już dwanaście, a ja też mam dwanaście, słuchaj, wczoraj skończyłem i dzisiaj jest mój czas. A gdzie w ogóle jest mój tata?
A jestem starszy. Ja jestem, kurczę, starszy na pewno, bo się w styczniu urodziłem, słuchaj. Zaraz, tato, złap go w sieć, złap go w sieć, dobrze.
Jasne, słuchaj, ziomeczku. A, słabisz, a byk, czekajcie, o nie, o, o.
Łapiemy go, łapiemy go, co ty, co ty w ogóle, Venomie, myślisz, że wysadzisz całe miasto?
Tak,
O nie.
O, tato, uciekaj, zaraz ciebie wysadzi.
wysadzę, jestem, o nie, tej T N T! O nie, wysadzi mnie, ja mam, o, uodpornienie.
Ha.
Słuchajcie, coś wam powiem. Gdzie jest mój tata w ogóle, co? Widzieliście go? Bo Czekam na niego.
Tata twój Twój został, słuchaj, uwięziony tak naprawdę.
Co?
Dobrze, tatusiu, dawaj go tak, ciśnij go.
O nie, to ja wam w takim razie zniszczę dom.
Trzymaj też, synu, pomóż mi, pomóż mi.
Dobra.
Zniszczę wam dom, lecę do waszego domu, macie już po domu, słuchajcie. O, wy ziomeczki, gdzie jest mój tata? Ratunku, tata!
Tato, słuchaj, musimy go powstrzymać, tatusiu.
O nie!
Zabeczkujmy go, zabeczkujmy go, tato, on jest złym, złym Venomem.
Tylko nie to!
Tata cię nie uwolni.
Nie będziesz miał wyjścia. Mów, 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 mów w ogóle, czemu, czemu twój tata kazał wysadzić całe miasto.
Zos-
Właśnie.
Kazał całe miasto, dlatego, bo już ma dość tego miasta. Ostatnio e, chcieliśmy z- zwyczajnie sobie zamieszkać tutaj, ale wiecie co? Burmistrz nas to chciał wykosić. Powiedział, że nie chce jakichś Venomów, tylko jakieś same Spidermany.
No i nie dziwię się. Tatusiu, odpalaj T N T-ka, odpalaj to.
O nie, tylko nie to!
Szybko odpalamy! Uciekaj, synu, uciekaj, bo to już jest odpalone.
Dawaj, kurczę, nie odpuścimy mu, mam nadzieję, że nie jest takim twardzielem.
Tylko nie to! Aaaa!
Wow, o kurczę, uuu.